Tymoteusz Świątek, zwycięski po gali P L M M A siedem w Białymstoku. Tymoteusz, powiedz nam, jak po walce, jak się czujesz?
Czuję się bardzo zmęczony. Przeciwnik był wymagający. Stawiłem mu czoło. Zmierzyliśmy się. Okazałem się lepszy. To chciałem powiedzieć, że szanuję go, że się podjął tej walki. Jest dobrym stójkowiczem, jak było widać. Okazałem się lepszy. Dzisiaj miałem lepszy dzień.
W pierwszej rundzie miałeś duszenie gilotynowe. Powiedz nam, dlaczego nie udało ci się poddać tym duszeniem rywala?
Ja wiedziałem, że ta czeczeńska krew jest bardzo, bardzo wytrzymała na duszenia. Oni, z tego co zauważyłem, to oni nie lubią klepać. Oni wolą odpłynąć, mają bardzo, bardzo mocne charaktery i próbowałem, starałem się, widać było, że jest wytrzymały na to, więc wyrwał się, wyrwał się, popuściłem mięśnie, wyrwał się.
W drugiej rundzie jednak udało ci się odklepać przeciwnika duszeniem trójkątnym. Trafił tam kilka razy, gdy miałeś głowę przyciśniętą do siatki. Powiedz, to były mocne ciosy?
Tak. Yy, nie, to były takie ciosy obrony. Yy,
Ale sędzia Adam Okniński tam próbował nawet przerywać tam walkę, bo uważnie obserwował.
ale ja yy, nie, nie, nie wiem, nie wiem naprawdę, ja się... Właśnie kolega z narożnika mi wołał właśnie, że, że sędzia chce przerwać. Ja się wystraszyłem tego, więc dociągałem już z całej siły. Starałem się już tę rękę odepchać, bo bałem się tego, że, że właśnie przerwie walkę z powodu tych uderzeń, które mi nie bolały naprawdę.
Tymoteusz, większość czasu walki spędziłeś na plecach. Powiedz, lubisz walczyć z pleców w M M A? Myślisz, że to jest dobra taktyka?
To jest, to zależy od przeciwnika, jak, jak, jak on mnie, jak walczymy, w jakim stylu. No niekiedy to jestem u góry, często jestem u góry. No ten okazał się, że on woli być u góry, <laughs> więc musiałem walczyć ple z pleców.
Powiedz nam jeszcze proszę, kto jest autorem tego dzisiejszego sukcesu.
Eee, mój trener Tomasz Knap oraz tu mój kolega z narożnika Patryk Rogusz, też walczący, <laughs> zapraszam, też walczący zawodowo. Wspieramy się wzajemnie, to jak on walczy, ja sekunduję. Jesteśmy tak zżyci z trenerem, tak. Cała taka rodzina fajna.
Dziękuję bardzo, to był Tymoteusz Świątek dla portalu